Witajcie na naszym kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj Wam pokażemy książkę wydawnictwa Siedmioróg dwadzieścia bajek do czytania dzieciom przed snem. W książeczce znajdziemy bajki, naprawdę przyjemne bajeczki do czytania, nie tylko przed snem oczywiście. Spis treści jest na samym początku i już widać, widzicie, robi on wrażenie nocnego nieba. Pierwsza bajeczka, Mamo, nie wyobrażasz sobie, jak bardzo Cię kocham. To jest bajka o małym trutniu i jego mamie, który czeka, aż mama wróci z pracy. Mama go później zabiera. Spędzają wspólnie wieczór, bardzo dobrze się bawią i mama na samym końcu kładzie się, kładzie synka spać. Następnie mamy przykładową bajeczkę o trzech młodych gniewnych, czyli o tym, jak Kamil, Kuba i Mateusz postanowili bawić się w gniewnych rycerzy. Najpierw y, walczyli z roślinami i jakimiś takimi innymi rzeczami. Znudziło im się to, więc postanowili y, powalczyć z prawdziwym wrogiem, ze zwierzętami, z jakimiś tutaj chrabąszczami. Aż w końcu pani żaba się zbuntowała. Martyncia musi nam tutaj machać zabawką. Pani żaba się zbuntowała, poszła szukać pomocy, bo sama nie mogła sobie poradzić z tymi łobuzami. I coś tutaj wykombinowali razem z innymi polnymi i innymi zwierzętami, że tych łobuzów przepędzili z ich pomysłu walki właśnie ze zwierzętami.
Matko, jeszcze raz. Jeszcze.
Jest tutaj też co nieco o bałwankach i jest tutaj także bajka, którą my mamy również o, w wersji samej takiej malutkiej bajeczki też wydawnictwa Siedmioróg, bardzo cienkiej, malutkiej książeczki Źrebaczek Maczek. Tamto ona miała inny tytuł troszeczkę w tamtej książeczce, też kiedyś Wam pokażemy.
Źrebeczek, maczek. Ja mam tą samą, gdzie jego mama daje syrop.
No, tak.
I wybiegł na polankę, się potknął i miał bandaż.
Chodzi o to, że źrebaczek nie posłuchał mamy i oddalił się sam z gospodarstwa pewnego ranka, gdy mama nie widziała. Skoro świt postanowił wyjść z domu, wyjść do lasu. Na początku bardzo mu się to podobało, był zachwycony, że może sobie szaleć do woli, aż nagle przyszła burza, źrebaczek chciał iść do domu, zrobiło się ciemno, nie miał pojęcia, gdzie iść do domu i został w lesie w trakcie burzy. Na szczęście mama razem z innymi zwierzętami z gospodarstwa poszli go szukać, znaleźli go całego i zdrowego, a źrebaczek miał nauczkę, aby więcej już w ten sposób nie robić, bo mamy trzeba słuchać.
Piu, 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 piu.
Martynka, zabierz nam proszę. Bajeczki z reguły mają właśnie jakiś fajny taki morał tutaj dla najmłodszych dzieci. Na coś tutaj właśnie taką głębszą uwagę zwracają i są fajne właśnie do czytania nie tylko przed spaniem, ale i o każdej innej porze dnia.
Ty, tyry. Ty, tyry. Tyry.
Więcej informacji na temat książki znajdziecie na naszej stronie. Link oczywiście jak zawsze w opisie filmu. Tam także link do naszego Facebooka. Gorąco Was zachęcam do subskrybowania kanału i do lajkowania nas na Facebooku, a Martyna nam się tu psoci i psoci, więc ja już kończę. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.